Bardzo dziękuję za zaproszenie. Przede wszystkim również chciałam bardzo podziękować panu profesorowi Jędrzejczakowi. Dzięki temu przeglądowi, który przed chwilą usłyszeliśmy, będzie dużo prościej tutaj tłumaczyć pewne aspekty związane z leczeniem ostrej białaczki limfoblastycznej. Czy ja mam coś, powinnam nacisnąć? Nie, jest. Ja pozwolę sobie rozpocząć takim pewnym wstępem, dlatego że ostra białaczka limfoblastyczna u dorosłych jest niewątpliwie rzadszą chorobą aniżeli chłoniaki czy nowotwory układu chłonnego. Ostra białaczka limfoblastyczna postrzegana jest przede wszystkim jako choroba dzieci i młodzieży. Rzeczywiście tak jest. Ta białaczka stanowi 80% ostrych białaczek w tej populacji chorych, natomiast u dorosłych ona stanowi około 20% ostrych białaczek, pozostałe 80% to ostre białaczki szpikowe, o których również wspominał pan profesor. Niemniej w związku z tym rzeczywiście leczenie tej populacji w wieku dziecięcym, młodzieńczym, tak zwanych młodych dorosłych stanowi bardzo istotne zagadnienie, ponieważ no, jest to częsta choroba w tej populacji. Ale jeśli spojrzymy, tutaj odniosę się do wstępu, że będę mówiła nie tylko o populacji dzieci i młodzieży, dlatego że jeśli spojrzymy na wskaźnik zachorowalności w różnych grupach wiekowych, to widzimy, że po 55 roku życia jednak zachorowalność na ten typ białaczki znacznie się zwiększa, co również wiąże się częściowo z obecnością w tym podtypie u osób dorosłych, starszych chromosomu Filadelfia, a więc tego samego, który znamy z przewlekłej białaczki szpikowej. Czy jest jakiś postęp? Pan profesor mówi, że rozpocznie od fajerwerków. Ja zacznę od takiej strony leczenia ostrej białaczki limfoblastycznej pozbawionej fajerwerków. To znaczy przez wiele lat, poprzednie dwie dekady, to właściwie były drobne kroki do przodu, które miały polegać na udoskonaleniu, optymalizacji chemioterapii. A więc poszukiwano najlepszych dawek, najbardziej optymalnych dawek, najbardziej optymalnego czasu podawania tych cytostatyków. I jak widzicie Państwo, pewne sukcesy udało się odnieść w ciągu dekady. Tu mamy dane europejskie przeżycia chorych w dwóch dekadach. I jak widzimy, ta dekada zmieniła przeżycie chorych pięcioletnie o 10%. Dużo, małe. Jest to no, na pewno znamiennie statystyczna różnica. Niemniej oczywiście nadal mniej niż połowy chorych udało się uratować z tą chorobą. Jeśli spojrzymy na wykres dolny, to znaczy przyrost przeżycia jak gdyby w zależności od dekad wieku chorych, to widzimy, że największy sukces odniesiono w tej populacji chorych do 55 roku życia, natomiast u starszych chorych rzeczywiście ten postęp w dekadzie chemioterapii był niewielki. Czy coś się zmieniło od tego czasu? Tak, nie tylko obecna konferencja ASH, jak i poprzednie no, dwie, trzy konferencje ASH przynoszą pewien, jeśli nie przełom, to no, bardzo znamienny postęp w tej chorobie, który wiąże się z immunoterapią, co będzie znaczną częścią mojego wystąpienia. Tu również dane amerykańskie, nieco nowsze w stosunku do danych europejskich, opublikowane nieco ponad rok temu. Jak Państwo widzicie, tu też przeżycie młodych chorych, które zwiększa się w kolejnych latach, ale problem z przeżyciem chorych między tam powyżej 20 roku życia, co również obrazuje no, pewien brak postępu do czasu immunoterapii, o czym za chwilę, w tych grupach starszych chorych w rozumieniu tej choroby. Potwierdzeniem, iż rzeczywiście wiek jest istotnym czynnikiem rokowniczym w tej chorobie, było opracowanie zaprezentowane w czasie ostatniej konferencji ASH, to jest opracowanie amerykańskie, olbrzymia grupa chorych dzieci i młodzieży i młodych dorosłych, ponad 3000 osób, wiodącym ośrodkiem Uniwersytet w Kalifornii. To było badanie kontrolowane, było to badanie prospektywne, no i rzeczywiście potwierdzono, iż przeżycie zarówno całkowite, jak i przeżycie wolne od tak zwanych zdarzeń niepożądanych, czyli w gruncie rzeczy głównie od nawrotu choroby, a także później śmiertelności jest zdecydowanie lepsze o ponad 10% w przypadku młodzieży do 16 roku życia i pogarsza się w tej starszej grupie chorych. Wiąże się to zarówno z niższym odsetkiem remisji, a więc zniknięciem tych komórek blastycznych prezentowanych na tym ładnym zdjęciu, jak i wyższej śmiertelności po uzyskaniu remisji. To obrazuje, jak bardzo toksyczne jest to leczenie standardowe, iż śmiertelność nadal jest istotnym czynnikiem obciążającym rokowanie. Im starszy chory, tym bardziej obciążającym rokowanie już po uzyskaniu remisji, ponieważ rzeczywiście leczenie to jest niezwykle toksyczne. Z drugiej strony też gorsze wyniki leczenia u starszych chorych wynikają z innej biologii tej choroby. Tutaj bardzo schematycznie takie bardzo znane przedstawienie czynników rokowniczych molekularnych w ostrej białaczce limfoblastycznej. Bardzo krótko, po lewej stronie dzieci te zielone trójkąty to jest dobre rokowanie, czyli zaburzenia wiążące się z dobrym rokowaniem. Widzimy, że obejmują niemal 3/4 tego koła, natomiast po prawej stronie dorośli zielone trójkąty ma znacznie mniejsze pole, natomiast znacznie większe pole to trójkąty czerwone, a więc te związane z niekorzystnym rokowaniem. Z tym, że tu jest bardzo dobra wiadomość, wśród tego czerwonego koła dominuje rearanżacja BCR-ABL1, czyli chromosom Filadelfia, czyli ten sam chromosom, który jest typowy, jest podstawą rozpoznania przewlekłej białaczki szpikowej. Dzisiaj tę chorobę, o czym też będę mówiła za chwilkę, umiemy znacznie lepiej leczyć. W związku z toksycznością prowadzonego leczenia, intensywnego leczenia chorych na ostrą białaczkę limfoblastyczną zwykle dzieli się na kilka kategorii wiekowych. Oprócz dzieci, o których będę mówiła mniej, ponieważ nie jestem pediatrą, młodzi dorośli. Jak Państwo widzicie, młodzi dorośli, definicja 35, 40 rok życia, w zależności od grup badawczych. Dorośli do 60, 55, 60 roku życia. Akurat w polskiej grupie białaczkowej tą granicą dorosłych dla nas jest 55 rok życia. Starsi chorzy powyżej 55 roku życia i chorzy tak zwani krusi w podeszłym wieku powyżej 70, 75 roku życia. Dlaczego ten podział jest tak ważny? Ja tylko pokazuję króciutko pierwszy etap leczenia, jak jest bardzo skomplikowany, z ilu leków i ilu aspektów i dawkowania, i czasu dawkowania składa się. Podstawowym lekiem stosowanym, czego nauczyliśmy się od pediatrów, decydującym o powodzeniu tego leczenia jest asparaginaza, czyli enzym pochodzenia bakteryjnego, który może występować w różnych postaciach natywnej, a także o wydłużonym działaniu tak zwanej postaci pegylowanej. I rzeczywiście to, czego dorośli hematolodzy nauczyli się od hematologów leczących dzieci, to właściwsze stosowanie tego leku asparaginazy, rzeczywiście wyższe dawki, częściej podawane, powodują wyższy odsetek całkowitych remisji. Dodatkowo od kilku lat wiemy dzięki badaniom prospektywnym randomizowanym, że w przypadku B-komórkowej białaczki z ekspresją CD20 należy dołączyć do leczenia przeciwciało monoklonalne rituximab i to jest ten pierwszy bardzo istotny postęp, który dokonał się w ostrej białaczce limfoblastycznej. Dzisiaj wszystkich chorych na ostrą białaczkę limfoblastyczną CD20 leczymy z użyciem rituximabu, czyli tego przeciwciała, które od ponad 2 dekad z wielkim powodzeniem używamy w chłoniakach nieziarniczych CD20 dodatnich, jak chłoniak grudkowy, o którym wspominał pan profesor, czy chłoniak rozlany z dużych komórek B. I dalej, aby udokumentować, jak bardzo skomplikowane jest leczenie tą standardową chemioterapią opartą na protokołach pediatrycznych, leczenie konsolidacyjne, 8 bloków połączonych w 3 konsolidacje. Chciałam tylko pokazać na krótko właśnie takie doniesienie, nie będące żadnym fajerwerkiem, ale polegające, ale którego celem była właśnie optymalizacja tych codziennych schematów, które stosujemy u naszych chorych. Jak mówiłam, asparaginaza jest kluczowym lekiem w leczeniu ostrej białaczki limfoblastycznej. Coraz szerzej stosowana jest pegylowana postać asparaginazy, czyli o wydłużonym działaniu. Z leczeniem tym, ponieważ jest to, jak mówiłam, enzym pochodzenia bakteryjnego, wiąże się tak zwana reakcja nadwrażliwości, czyli chorzy wytwarzają przeciwciała przeciwko temu enzymowi i w ten sposób inaktywują działanie tego enzymu, co zmniejsza istotnie skuteczność leczenia. Dane dotyczące występowania tego przeciwciała są bardzo rozbieżne, od kilku nawet do dwudziestu kilku procent chorych. Tutaj bardzo duże badania obejmujące dużą grupę chorych, w którym badano różne schematy podawania Pegasparaginazy, jak Państwo widzicie, od 3 do 12 dawek z różnymi odstępami między podaniem leku. I tak w grupie wysokiego ryzyka, czyli tej najgorzej rokującej, którą trzeba najintensywniej leczyć, w zależności od sposobu modyfikacji tego leczenia, reakcja nadwrażliwości wystąpiła u 6% w jednym ramieniu, a w drugim u 18% chorych. W związku z tym należy przypuszczać, że skuteczność tego leczenia może się poprawić o 10%, tylko zmieniając schemat podawania pegasparaginazy. Jak Państwo widzą, wnioski z tego, iż ciągła i wydłużona ekspozycja na pegasparaginazę zmniejsza ryzyko nadwrażliwości, a co za tym idzie, poprawia skuteczność leczenia, ponieważ zmniejsza inaktywację leku. Ale przechodząc może teraz bardziej do tych fajerwerków, to chwilę chciałam się skupić na leczeniu opartym na immunoterapii i lekach celowanych, o których dużo już tutaj pan profesor nadmienił, zrobił bardzo taki przejrzysty wstęp. Jeśli chodzi o immunoterapię, to rzeczywiście wiodące tematy, jeśli chodzi o ostrą białaczkę limfoblastyczną, to wspominana wcześniej terapia CAR-T, a więc limfocytami zmodyfikowanymi genetycznie, ale także przeciwciałami monoklonalnymi, w tym również blinatumomabem, o którym wspominał pan profesor, a więc tym przeciwciałem bispecyficznym angażującym własne limfocyty T chorego do zwalczania choroby, ale także postęp w zakresie tak zwanych leków celowanych. To już oczywiście coraz bardziej optymalne zastosowanie inhibitorów kinazy tyrozyny stosowanych w przewlekłej białaczce szpikowej, a więc od 2004 roku stosujemy imatinib, dasatinib. W tej chwili mamy nowe inhibitory kinazy tyrozynowej trzeciej generacji, ponatinib, które trwają badania nad umieszczeniem tego leku we właściwej fazie leczenia. No i wreszcie inhibitory białek hamujących proces apoptozy. Też wspomnę króciutko o wenetoklaksie, o którym mówił pan profesor. Immunoterapia, myślę, że nie będę robić tego wstępu, tylko pozwoliłam sobie tak pokazać takie zdjęcie z Cancer z 2017 roku. Ta mała komórka to właśnie limfocyt T, który atakuje żółtą komórkę białaczkową i to, aby zaangażować tego limfocyta T chorego w zniszczenie tej białaczki, tych komórek, no to są dwa właśnie sposoby, między innymi dwa sposoby, a więc bispecyficzne przeciwciało, które zwiąże limfocyta T z komórką białaczkową, czy też modyfikacja tego limfocyta w taki sposób, aby sam umiał rozpoznawać tę komórkę białaczkową i zwalczać ją, jak pan profesor wspominał, bez jak gdyby zaangażowania innych komórek układu odporności. Jeśli chodzi o ostrą białaczkę limfoblastyczną, ona jest doskonałym przykładem choroby, w którym immunoterapię możemy wykorzystać, dlatego że komórki białaczkowe na swojej powierzchni posiadają wiele antygenów, wiele białek, które nie występują na innych krytycznych komórkach. A więc na przykład przeciwciało CD19, które rzeczywiście występuje na linii limfocytów B, więc stosując to przeciwciało niszczymy komórki białaczkowe i limfocyty B.
Jest to w związku z tym, jest to rzeczywiście celowane leczenie. Mówiłam wcześniej, że rituximab stał się, jeśli nie przełomem, to ważnym postępem. Poprawiły się wyniki poprzez skojarzenie rituximabu z chemioterapią, aczkolwiek to przeciwciało występuje maksymalnie u 20, 30 do 40% chorych na ostrą białaczkę limfoblastyczną. Blinatumomab natomiast CD19 jest markerem ostrej białaczki limfoblastycznej B-komórkowej, czyli z definicji występuje na wszystkich komórkach, w wszystkich postaciach tej choroby. Ja już nie będę powtarzać tego, co mówił pan profesor, tylko ten rysunek, część B pokazuje związanie poprzez blinatumomab limfocyta T chorego z komórką białaczkową. Kolejnym lekiem, który wykorzystuje się w leczeniu ostrej białaczki limfoblastycznej B-komórkowej, jest inotuzumab, czyli przeciwciało anty-CD22. Tu jest nieco lepsza sytuacja, dlatego że jak Państwo widzą, to przeciwciało występuje na ponad 90% komórek w ostrych białaczkach, w ponad 90% przypadków ostrej białaczki limfoblastycznej B-komórkowej. Pan profesor wspominał o innym mechanizmie, a więc tu nie tyle mechanizmy immunologiczne chorego są wykorzystywane, co przeciwciało monoklonalne wprowadza toksynę komórkową do wnętrza komórki, a więc w tym przypadku pochodną kalicheamycyny. I kilka doniesień związanych z zastosowaniem tych przeciwciał monoklonalnych na ostatniej konferencji ASH. Blinatumomab, jego skuteczność w leczeniu postaci opornych i nawrotowych była wykazana w badaniu Tower kilka lat temu. Nowszym badaniem, które ukazało się w 2018 roku, jest zastosowanie tego bispecyficznego przeciwciała do eradykacji tak zwanej minimalnej czy mierzalnej choroby resztkowej. Jest to sytuacja, w której po indukcji, tej skomplikowanej indukcji, którą pokazywałam, uzyskujemy całkowitą remisję, ale metodami wysoce czułymi, takimi jak cytometria przepływowa czy badania molekularne, nadal wykrywamy komórki białaczkowe na poziomie 1/100 czy 1/1000 komórek w szpiku. I wiemy, że ta niewielka domieszka komórek białaczkowych w szpiku chorego, a więc na poziomie poniżej 0,1%, znamiennie pogarsza losy chorego. Co zrobić zatem, aby przed kolejnym etapem leczenia, który w większości chorych dorosłych i młodych dorosłych jest transplantacja alogenicznych komórek krwiotwórczych, co zrobić, aby poprawić sytuację chorego przed transplantacją, wyeradykować, a więc zniszczyć tą chorobę resztkową w organizmie chorego w sposób najmniej toksyczny, ponieważ za chwilę chory będzie poddany transplantacji, która sama w sobie pewną toksyczność za sobą niesie. I takie badanie, badanie BLAST było opublikowane w 2018 roku, które wskazało, iż niemal 80% chorych, 78% chorych, którzy otrzymują blinatumomab w całkowitej remisji, eradykuje, czyli U nich znika minimalna choroba resztkowa w szpiku, w krwi obwodowej. Na konferencji ASH pokazano takie badania typu real life, czyli pochodzące z leczenia chorych poza badaniami klinicznymi, obserwacje retrospektywne, jak również nowe badanie drugiej fazy. One potwierdziły, że odsetek eradykacji choroby resztkowej u chorych w całkowitej remisji przy zastosowaniu blinatumomabu sięga 80%, a więc bardzo wysoka skuteczność przygotowania chorego do kolejnego etapu leczenia, którym w sposób naturalny powinno być na tym etapie leczenia, powinna być transplantacja alogenicznych komórek krwiotwórczych. No i przechodząc do drugiego przeciwciała inotuzumabu ozogamycyny, jego miejsce na razie, przynajmniej w części takiej praktycznej, czyli zgodnej ze wskazaniami rejestracyjnymi, jest zastosowanie w leczeniu postaci opornych i nawrotowych. To, że to przeciwciało w monoterapii jest skuteczniejsze od złożonych programów chemioterapii niosących za sobą ogromną toksyczność, wykazano w badaniu INNOVATE, które opublikowano 2 lata temu i okazało się, iż odsetek remisji przekracza 70% versus 30 parę procent przy zastosowaniu schematów standardowej chemioterapii, więc dwukrotnie wyższy odsetek odpowiedzi na leczenie tylko jednym lekiem, więc przeciwciałem monoklonalnym, które wprowadza tą toksynę do wnętrza komórki. I na ostatniej konferencji ASH również bardzo duże opracowanie typu Real Life, które potwierdzało te doniesienia z badania rejestracyjnego, prospektywnego, kontrolowanego, w którym wiemy zawsze, że jest pewna preselekcja chorych, ponieważ są kryteria włączenia, natomiast w życiu, w codziennym życiu, w codziennej praktyce no, leczymy chorych zarówno w starszym, w młodszym wieku, w cięższym stanie ogólnym czy w lepszym. Ale te dane rzeczywiście potwierdzają, ponieważ odsetek odpowiedzi według tych danych sięga 70%, czyli również dwukrotnie wyższe niżeli odpowiedź na leczenie standardowe. No i kilka jeszcze przeglądów leczenia postaci opornych i nawrotowych właśnie z zastosowaniem przeciwciał monoklonalnych, a więc inotuzumab ozogamycyny, który, jak mówiłam, niesie za sobą wielkie tutaj nadzieje w tej postaci choroby. No, monoterapia była pierwszym krokiem, teraz następują próby skojarzenia tego przeciwciała monoklonalnego z chemioterapią i tutaj badanie amerykańskie, no, ze słynnego ośrodka MD Anderson, w którym połączono inotuzumab ozogamycyny z chemioterapią tak zwaną mini hyper-CVAD, to jest o minimalnej, to jest chemioterapia o minimalnej toksyczności. I no, okazało się, że całkowitą remisję w pierwszym nawrocie ostrej białaczki limfoblastycznej uzyskało 92% chorych, do transplantacji przystąpiło 50% chorych, a trzyletnie przeżycie całkowite chorych sięgnęło 40%. Żeby zobrazować, jaki to jest sukces, to zacytuję, kilka lat temu ukazało się opracowanie grupy niemieckiej, pani profesor Gogu-Buget, która to grupa niemiecka rzeczywiście dominuje w Europie, czy jest jedną z dominujących grup, jeśli chodzi o ostrą białaczkę limfoblastyczną. Tam pokazano, że zastosowanie standardowej chemioterapii pozwala na, Po 2 latach, jeśli zastosujemy wyłącznie standardową chemioterapię, nie żyje nikt z chorych z nawrotem ostrej białaczki. Jeśli skojarzymy standardową chemioterapię z przeszczepieniem, maksymalnie do 30% chorych ma szansę na przeżycie dwuletnie. Odpowiedzi na standardową chemioterapię w zasadzie nie przekraczają 40%, czyli to rzeczywiście jest ogromny postęp w leczeniu tych trudnych sytuacji klinicznych, natomiast przypomnę, że ten nawrót rzeczywiście zdarza się u około 30, nawet 40% chorych na ostrą białaczkę limfoblastyczną. Próby innego kojarzenia przeciwciał monoklonalnych i innych leków celowanych, wcześniej wspomniany blinatumomab, to są wczesne fazy badań, faza pierwsza, właściwie niewielkie grupy chorych, no ale wyznaczają pewne trendy w tak zwanym leczeniu wolnym od chemioterapii, czyli dzisiaj leczenie celowane, leczenie za pomocą przeciwciał monoklonalnych, immunoterapia skłania się ku leczeniu wolnym od chemioterapii, a więc tym, które nie będzie miało za sobą tych odległych konsekwencji, o których wspominałam, że są przyczyną gorszego przeżycia chorych już nie w starszym wieku, ale tych powyżej 16-20 roku życia. A więc blinatumomab w skojarzeniu z lekiem anty-PD1, tym stosowanym w powodzeniu między innymi w grupą leków stosowaną z powodzeniem między innymi w chłoniaku Hodgkina, a także próby kojarzenia inhibitora, o którym pan profesor wspominał, venetoclaxu, z wcześniej wspomnianą chemioterapią o bardzo niskiej toksyczności mini hyper-CVAD u starszych chorych na ostrą białaczkę. CAR-T, ja już nie będę wspominać, jakby powtarzać tego, o czym mówił pan profesor, ale rzeczywiście terapia CAR-T to jest terapia, która dominuje w ostrych białaczkach limfoblastycznych i w chłoniakach rozlanych z dużych komórek B, ponieważ w tych wskazaniach pierwsze produkty są zarejestrowane jako leki. I rzeczywiście szereg doniesień w czasie obecnej konferencji ASH dotyczyło różnych sposobów zastosowania tej terapii w ostrych białaczkach limfoblastycznych. Już skracając, wybrałam tylko doniesienia, które były prezentowane na sesjach ustnych. To rzeczywiście jest duże wyróżnienie, prezentacja ustna. Na konferencji ASH tam zgłaszanych jest wiele tysięcy prac, w konferencjach ustnych w danej jednostce chorobowej wybranych jest zaledwie kilkanaście prac i proszę spojrzeć, że to, co ja znalazłam, to jest 8 prac w zaledwie 2 sesjach ustnych, czyli w zasadzie połowa tych doniesień na sesjach ustnych dotyczyła terapii CAR-T i jak Państwo widzicie, te tematy koncentrowały się na bispecyficznych limfocytach CAR, o których wspominał pan profesor, czyli w tym przypadku anty-CD19 i anty-CD22, to jest ten antygen, przeciwko któremu skierowany jest inotuzumab, on, jak mówiłam, występuje na większości ostrych białaczek B komórkowych. Polegały na modyfikacji terapii tak, aby była efektywniejsza aktywacja i ekspansja komórek, a więc namnożenie tych komórek, CAR-T i przetrwanie ich potem w organizmie chorego, analiza czynników predykcyjnych odpowiedzi, to oczywiście leczenie jest, no, jeśli nie ekstremalnie, no to niezwykle kosztowne, w związku z tym taka analiza czynników predykcyjnych odpowiedzi no, będzie ważna, aby rzeczywiście właściwie wybierać chorych do tej wysoko zaawansowanej technologicznie terapii. Co więcej, również zawiadywanie działaniami niepożądanymi. To jest bardzo, bardzo przełomowa terapia. Rzeczywiście ona ma zupełnie inny profil toksyczności aniżeli chemioterapia, ale jednak ma ten profil toksyczności, to jest tak zwany zespół uwalniania cytokin i neurotoksyczność. No i między innymi kolejne badania to są drobne kroki, podobnie jak wspomniane wcześniej historia leczenia ostrej białaczki limfoblastycznej, a więc jak stosować między innymi leki steroidowe, jak stosować leki skierowane przeciwko interleukinie 6, tocilizumab na przykład, tak aby ten odsetek działań niepożądanych był jak najniższy, a jednocześnie aby nie znosić efektu działania modyfikowanych limfocytów CAR-T. No i rzeczywiście wszystkie te prace potwierdzają, że odsetek odpowiedzi w opornych i nawrotowych ostrych białaczkach limfoblastycznych przekracza 80%, co jak wiemy z wcześniejszych komentarzy, no jest przełomem w tej chorobie. I króciutko na końcu postępy.
Bardzo króciutko.
Dobrze, to jeszcze króciutko o postępy w leczeniu ostrej białaczki Filadelfia z obecnością chromosomu Filadelfia. Tutaj to powiem tylko dwie strategie. Jedna strategia amerykańska, bardzo intensywne leczenie, a więc intensywny schemat chemioterapii hyper-CVAD z najsilniejszym inhibitorem kinazy tyrozyny ponatinibem i ta strategia zapewnia bardzo dobre wyniki bez allogenicznej transplantacji, czyli możemy oszczędzić choremu allogeniczną transplantację, lecząc go od początku bardzo intensywnie. To jest strategia stosowana w ośrodkach amerykańskich. I strategia odwrotna, europejska, czyli leczenie właściwie bez chemioterapii, a więc w tym przypadku akurat było prezentowane doniesienie włosko-francusko-hiszpańskie, dasatinib, inhibitor drugiej generacji z wcześniej wspominanym blinatumomabem. I tutaj to leczenie jest bardzo mało toksyczne, bardzo efektywne, a z kolei służy jako pomoc do alotransplantacji, czyli tu inna trochę strategia leczenia, ale też przynosząca bardzo dobre wyniki.